Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj szybki filmik, szybkie informacje takie ode mnie, bo jestem trochę zmęczony tymi tematami i złotymi radami na temat tego, jak przejść ze świata offline do świata online, czyli jak dodatkowo tworzyć swoje kursy, czy jak, jak sprzedawać, jak, jak radzić sobie z biznesem właśnie w dobie tego kryzysu, czyli tego koronawirusa, gdzie wiele firm upada, ma problemy y, związane z, z działaniami, ze wszystkim po prostu. I wydaje mi się, że ja ostatnio w ogóle zostałem zasypany wręcz tymi, y, właśnie jak to mówiłem, złotymi radami, czyli y, mnóstwo maili na temat tego, jak tworzyć dodatkowe kursy, e-booki, jak sprzedawać w internecie, czy również właśnie działania i różnego typu poradniki w social mediach. Od Instagrama po Facebooka, reklamowanie się na tym i osobiście uważam, a wywodzę się bardziej z tej szkoły takiej klasycznej, że bardziej te osoby, nie mówię, może są tam jakieś dobre informacje, są tam jakieś rady, zawsze z czegoś można coś wyciągnąć, ale wiele osób po prostu chce się wybić na tym temacie, chce zyskać pewne zasięgi, bo można, bo jest to popularny temat w Google, wyświetleń, wyszukiwań w ogóle na temat tego, jak sprzedawać, czy jak prowadzić kursy, jak tworzyć e-booki i tego typu rzeczy. Jest mnóstwo, zwłaszcza teraz, co to się dzieje w Polsce, czy też na świecie. I, i niestety moim zdaniem jest to bardziej wybijanie się, myślenie o sobie, czyli o, o, o swojej marce, o zasięgach, niż naprawdę rzeczywiście o jakichś tam dobrych radach dla, dla przedsiębiorców, którzy są w trudnej sytuacji. I wydaje mi się, że jeżeli nawet są te rady dobre, one są powielane, bo praktycznie wszyscy to samo mówią, tylko ubierają to w swoje słowa, to niestety przedsiębiorca, który ma problem, przechodzi ten kryzys, to on bardziej jakby i psychicznie jest zamknięty na wdrożenie na szybkości jakichś nowych rzeczy. Nie ma na pewno jakiejś dużej bazy, czy, czy tego zaplecza takiego, gdzie możemy promować kurs, czy możemy promować e-booka, jakąśkolwiek jakby produkt online. No i tu jest, no i czy nawet te, te, te konsultacje. No i tu jest duży problem, że nie dość, że ta osoba jest właśnie zamknięta psychicznie, to również ona bardziej walczy o to, żeby się utrzymać, czyli robi dalej te same rzeczy, yy, próbując i walcząc, siedząc w tym i, i dalej sprzedając w tym samym modelu, dalej działając, więc tutaj jeżeli byśmy mogli ich wesprzeć, to bardziej właśnie działaniami yy, takimi, żeby kupować coś, doradzać, pomóc, jeżeli proszą o tą pomoc. Nawet dla przykładu w Stalowej Woli, z którego miasta jakby pochodzę, jest tam spółdzielnia mleczarska, która wręcz prosi o to, żeby kupować ich produkty, żeby oni przetrwali. I to jest w porządku. I to jest właśnie ta pomoc. Tak możemy pomagać. Oczywiście jest też dużo firm, które pomaga, wysyła, tworzy te maseczki, czy sprzęty potrzebne, czy wysyła pieniądze, ale złote rady na temat tego, jak sprzedawać, po prostu są nadmiernie wykorzystywane i, i one tak naprawdę nic nie wnoszą. Nie wiem, dlaczego te osoby, które jakby dają te informacje, bardziej myślą o sobie, Jeżeli działają w online świecie, to, to nie mają tego takiego kryzysu jak, jak osoby, które prowadzą prawdziwe takie biznesy stacjonarne, no to, no to czemu myślą dalej o sobie i dalej o swoich zasięgach, a nie rzeczywiście w jakiś sposób, jak można by było im pomóc. Moim zdaniem ten temat, jeżeli wy jesteście tutaj, macie ten czas, że część osób pracuje w domu, więc ten czas na dojazd do pracy zaoszczędzacie, tak? Możecie go wykorzystać na coś innego. Jest teraz też duży napływ takich różnych kursów, dodatków, które można wykorzystać i nauczyć się. I właśnie to jest ten czas, gdzie możemy się nauczyć czegoś nowego, jeżeli gdzieś pracujemy oczywiście, albo myślimy o czymś swoim, albo po prostu poświęcamy go na ratowanie tego biznesu. I dla osób, które jakby do mojej też grupy użytkowników aplikacji, czy, czy osób, które jakby działają ze mną, no to to jest temat taki, że możecie się skupić na tym, jeżeli chcecie tworzyć swoje biznesy, żeby dokładnie sobie przygotować. Pracujecie zapewne gdzieś w jakichś firmach lub się po prostu uczycie jako studenci, uczniowie, tak, to, to macie ten czas, żeby przygotować sobie wszystko tak, jak jest to pokazane w aplikacji, czyli jak sprawdzić pomysł na biznes, przygotować wszystkie elementy, yy, zrobić to z zaangażowaniem po prostu swojego czasu, yy, nauczyć się wielu elementów i, i próbować nawet też w dobie tego kryzysu yy, tworzyć ten biznes. Uważam, że właśnie w ogóle w dobie tego kryzysu tworzenie tego nowego biznesu jest czymś, jest wyzwaniem oczywiście, ale jest czymś dobrym, jest bardzo dobrą nauką, bo gdy przyjdzie jeszcze kiedykolwiek znowu jakiś kryzys, to będziemy w stanie sobie, bardziej może będziemy lepiej przygotowani do tego. Będziemy mogli sobie przypomnieć, jak tutaj działaliśmy, co robiliśmy takiego i jak to możemy wykorzystać właśnie w nowym kryzysie, bo na pewno jakiś znowu będzie. Więc kwestia jest taka, żeby ten czas przeznaczyć na naukę, na skupienie się nad, nad swoimi pomysłami. No i apel też do osób, i nie wiem, czy jak wy jesteście też zmęczeni tak jak ja, ale po prostu osoby, które radzą, to złote rady dają na temat tego, jak sprzedawać w online, tworzyć te swoje produkty online, to po prostu może przestańcie takie rzeczy pisać, pomyślcie trochę o innych, nie wiem, wesprzyjcie ich jakoś z tej nawet sprzedaży swojej, bo, bo to jest bardziej wartościowe i bardziej potrzebne dla tych ludzi niż dawanie im rad, które i takich nie wykorzystają. Taka jest prawda. Wiele osób zastanawia się właśnie nad tym, że wiele osób ma też tak, że jakby dając jakąś tam informację, ucząc czegoś, myśli, że ta osoba, która jest już zaangażowana w tej starej szkole biznesu, ona to wszystko zmieni. To nie, nie wiem, moim zdaniem to jest nieprawda. Nie da się po prostu. Jest wiele, wiele, bardzo dużo wiele branż, które cierpią i które nie są w stanie przejść do tego świata online nawet, więc to jest bardziej denerwujące. Taki mój apel, takie moje zmęczenie tym wszystkim i, i dajcie mi znać, czy wy też o tym myślicie, czy was też to po prostu męczy. Tyle ode mnie. Miłego dnia, cześć.